Halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku e, S C P S L. Mm, Ostatnio też nagrywałem, znaczy ostatnio mm, dość dawno nie nagrywałem tej gierki, a postanowiłem, że ją nagram, bo jest nowy update. W ogóle owieczkomania umarła. Uczcijmy to minutą ciszy dla najpiękniejszego serwera S C P S L. Uczcijmy to tą minutą ciszy. Nie, żartowałem, nie będziemy robić minuty ciszy, bo po prostu mi się nie chce, szkoda czasu, od razu elewatory A. Staram się przejść. Jako jaszczurka. Dobra.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Okej, tutaj już się to uruchamia. E, robię dzisiaj szybką narrację, robię dzisiaj bardzo mocną narrację. Wiecie, o co chodzi. E, muszę zrobić e, taką dobrą narrację, żeby nikt nie powiedział, że jestem słabym youtuberem, żeby było więcej subów, tak? Tak to działa? A nie, przepraszam, dużo subów zdobywa gówno content, pranki i challenge trum trum. A dobry, dobre chłopaki patrzą na to i płaczą, że nic nie mogą osiągnąć, bo takie gówno jest na YouTubie. Ech, no cóż, no cóż, no cóż. O! O, o, cześć przyjaciele! No. Chcę go gryźnąć, no przecież jestem w nim, no! No o co chodzi? No Hubert Moszka, napraw to! Hubert Moszka, napraw to! Ja byłem w nim, waliłem w tę myszkę i co? Hubert Moszka, napraw! Halo? Panie Hubercie! Tu nie, bo tu są D-boje. W ogóle możecie wbijać na streamy, w miarę regularnie staram się streamować. Mm, jak ja to wrzucę w czwartek, to... To też nie, albo wrzucę to w czwartek, albo wrzucę to w dzisiaj, czyli w środę. Czekajcie, dzisiaj środa, żeby nie powiedzieć i nie być na debili. Nie, dzisiaj jest czwartek. Co jest? Na telefonie pokazuje mi... Aha, dobra, ja pierdzielę, jestem głupi. Jest środa, piątego sierpnia dzisiaj. Jak to nagrywam, to albo wrzucę to późno w środę, albo w czwartek. O, cześć przyjaciele! O, gry, gry, gryźniałem cię. Wiu, wiu, psy jadą na sygnale.
No niby jak?
Wiu, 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 wiu.
Od razu wszedł we mnie. Wcale nie ma.
Wiu, wiu. Wiu, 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 wiu. Dobra, on tam ma przerąbane, bo tutaj jest ten, chyba że ma kartę. A nie!
O kurde, chłop co otworzył. Chłop nie zrobił. Chłop nie zrobił jak sto pięćdziesiąt. Dobra, no to jak mówię, prawdopodobnie jutro będzie streamek, albo dzisiaj, kiedy to oglądacie, z-, zależy. Pamiętajcie, zobaczcie sobie, kiedy będzie. Ogarnijcie ten czas. Może... O! O! Wiu, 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 wiu. Wiu, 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 psy na sygnale. Ha, ale cię twój kolega wystawił, co? Ale cię twój kolega wystawił. Powiem ci, że frajerski ten twój kolega, co? Tak cię wystawia.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Byczku. On nie miał broni. Ale S wam powiem. Ten nowy pies jest spoko. Co by oni nie mówić, on jest spoko. Nie no, on się buguje, że się wchodzi w ludzi i się klika przez pół godziny. E, zanim się kogoś faktycznie gryźnie, ale on jest spoko o tyle, że da się nim... Mm, że da się nim um, wstrzykać tą amnezję. Znaczy wstrzykać tą amnezję, że da się nim ołazać tutaj. Ty jesteś? Ja myślałem, że ty, ja sam jestem. <laughs> K G W. Dobra, to idź go goń, byczku. Ja go, ja pójdę, nie wiem, innych jakoś zabijać. Elo. O. Elo?
No nie.
Elo? Elo? Byczku? Hez? Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze ostatni target. Pewnie już są M T F-y i zabiją T-Boya, znaczy C I A. I to chyba naukowiec został, o ile ten łazarz nie zabił tego naukowca, który mi uciekł. No, a bolą oczy wam powiem od tego widzenia, od tego wi-, wi-, od tego widzenia psa. Dobra, widzimy się, jak to się zadzieje. Oho!
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Oscar four, has entered the facility.
E, weszli. Weszli. Dobra.
Personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Checkpoint. Dobra, idę na nich. Lecimy! Lecimy z nimi.
Awaiting recontainment of two S C P subjects.
Lecimy z lamusami. Pocisnąć. Kurczę. Co se będą myśleć? Rozpanoszą się. Za bardzo mi się wydaje, że się tu będą panoszyć. Nie, nie, nie. Nie dla M T F-ów. Halo, M T F-y. Jestem klasą D. O, cześć! Jestem klasą D. Skujcie mnie. Jestem tylko klasą D.
Tak.
Jestem po prostu klasą D.
No.
Kurwa, zjechać.
Dobra, aha.
Giniesz!
Za debile.
Giniesz, śmieciu, fokusie full.
Dobra. Nie zginę!
Śmieciu, zginiesz. Ty fokus, nubie jak dziecko.
Kurde, ej, faktycznie robią mnie. Tylko jednego zabijemy. Dobra, dobra, dobra. Jadą. Lecim, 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 muszę uciekać. Szybko, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. No, wal! Oni wiedzą, że tu jestem. A dwóch ich idzie, dobra, to pa. To zakampię się.
Jest tu, jest.
Am! Niam, niam, o nie, o nie, o nie, dobra, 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 dobra. Fuck, to porobią, kurczę. Dobra, porobili mnie. Ajajaj, dobra, widzimy się, jak się zrespię. Dobrze, okej, zrespiłem się jako C I A.
Gdyby nie to, nie, gdyby nie to, to by już było rundy, nie?
Jesteśmy C I M.
To by już runda się skończyła dawno, więc było, było fajnie.
No.
Moja apteczka.
D-Boy ostatni kampi w Warheadzie w ogóle. Oczekuje na wsparcie.
O nie, to Mateusz przedłużacz dobrej zabawy.
Chodźmy. Łap.
Mateusz Przedłużacz.
Przy dobrej rundzie.
Granat!
Nie, nie fajnej rundy.
Sranat chyba.
Zrania.
Mam nadzieję, że coś będzie na mikrofonie lepiej. Mateusz, nie kamp w tym Warheadzie. Proszę, nie przedłużaj. No, powiedziałem, troszkę naprowadziłem tych, tych, tych. Naprowadziłem M T F-ów.
Szaku!
Może to coś pomoże. Jeśli nie pomoże, to mają kurna problem. To niech... To niech po prostu mają problem. Ała, no w dupcie, pupcie.
Nie.
O, jednak Mateusz przyszedł do serwerowni.
A Jezu, no kurwa, strzelanie na chuja to jest...
A możesz nie, nagrywa.
Kiedy z takiego zasięgu raczej ciężko jest trafić heada.
A możesz nie, bo ja nagrywam.
Ale mówię, bo nie cierpię tego, że wiesz, piętnaście dzieci randomowo spami w ran... Nie lubię tego, jak piętnaście dzieci
No cholera jasna!
Dobra, dobra, Essa, Essa, nice.
randomowo spami jakiś kod i dostanie heada.
Ej, bo mi się zamiast tego włączył ten F
Widzimy się, jak się skończy ta runda.
Ja sobie użyłam wszystkiego.
się ten Steam. Ja bym go dojechał, jakbym wiedział, że jest tu.
Się da.
Siema. Gdyby nie Mateusz nie, prze, nie przedłużał w Warheadzie, no to by już był koniec rundy dawno.
Cześć, Alwina.
Nie, jakby siedział w tym Warheadzie, to ja bym go dojechał z beretem, nie?
Cześć, Saku. Saku, ja chcę być
No, no.
Ech.
teraz yy, naukowcem.
Typowe zoo, powiem wam, czat.
A ja chcę być klasą D z yy, Simonem.
Typowe zoo. A niestety.
Ale Simon jest zły, bo mnie sam.
Ej, no, będzie event?
Dużo razy. Powodzonka.
Nie, niech nie będzie eventu, bo ja nie chcę eventu, ja chcę nagrać. Ja chcę tu nagrać ten odcinek, byczki. Proszę. O, pirat. Może będzie jakaś ciekawa broń. Uuu. <coughs> Jeszcze pirata nie ma, no to powiem wam Ez. <gasps> Jeszcze magazynek do tej broni. Jaki pokczamp! Dobra, to, to naukowcy, weźcie se. Naukowcy, to teraz to naukowcy, srowcy chyba.
Attention all personnel.
Mordujemy naukowców.
The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Zabijamy. Nie będzie. Bo... <laughs>
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Zrobię tutaj obozy koncentracyjne.
Deutschland, Deutschland.
Obozy koncentracyjne robię.
Dobra, fajnie.
Halo, ej, kto tam jest? Ej, ale jeżeli to są naukowcy, wpuśćcie mnie, błagam. Ale patrzcie, ja mam te, ja mam leki przeciwbólowe. Chcecie zobaczyć? Mam leki przeciwbólowe. Co chcecie zobaczyć jeszcze?
Da, ja to kliknę.
Dobra, ja się odsuwam, czekam na was. <laughs> Pajacy, kurna. Nie spodziewają się swojej śmierci.
Nikogo nie ma.
Ej, no to wpuścicie mnie, byczki?
Dobra.
Nie, ja chcę zobaczyć, jaką masz karę.
O! Włącz ktoś, to ja sobie ulepszę z Hero. O, Hero! He Hero! Cześć, kumplu!
Cześć, ty włącz może, dachloo, ty włącz.
Cześć! Nie włączę, dzięki za kartę. Y, żegnam pięciolatków. Y, nie będzie pięciolatków. Nie lubię pięciolatków w, w grach. Pfu, pfu.
Dobra. Nie ma pięciolatków. Nie dla pięciolatka. Tfu, hero. Jakiś hero, hero, nie wiem. Hero, nie wiem, jak go się czyta. To jest pięciolatek taki jakby co. Ale nie lubię pięciolatków w grach, bo są bardzo denerwujące. Dobra, poddaję się! <laughs> Boże, czego oni się dają tak robić? Ez? Jeżeli spotkam jakichś pa-, jakich pajaców, to idę dowalić lamusów. Okej, okej, okej. Okej, tu bardzo... Fuck, nie mam tego. To jest tu, to... Nie ma tego, ej! Ale frajerstwo, chamstwo najgorsze. Ale nie lubię. Czego tu nie ma tabletu? Halo? Nie, jak jest... Ej, dobra, pozostawię może to. Czy tam jest Łazarz? Nie wiem, wydawało mi się, że tam Łazarz stoi. Dobra, zostawię tutaj jedną... To, żeby wiecie, żeby nie wzbudzać tak podejrzeń ogólnie. I będę chodził bez niczego, że o, patrzcie, jestem biedną klasą D, yy, nic nie mogę wam zrobić, bo nic nie mam. Ale wy mi możecie zrobić dużo, więc nic mi nie róbcie, boję się. A tu nagle wyciągam broń i pyk, pyk, pyk i co, frajerzy? I co? Nic, no nic nie zrobicie, bo zostaliście oszukani. Ej, wiecie co ja słyszałem? Że użycie... Patrzcie. Użycie jednego... O kur-, o kur-, o kur-. Użycie jednego przedmiotu S C P daje plus dwa tikety. Czyli do respu C I. Wiel-, wiel-, więcej procent do C I-ów. Czyli... Co oznacza, że mogę zwiększyć procent respawnu C I. Widzicie? No i dupa.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated November ten, has entered the facility.
Ej. Ach, po prostu dramat.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Dramat. To jest dramat. To jest jakiś dramat, powiem wam tak. To jest po prostu jakiś dramat.
Awaiting recontainment of two S C P subjects.
I oni teraz idą na mnie, ja mam ich hunta, bo... A zwłaszcza tego hero pięciolatka. No to pięciolatka będę miał hunta pięciolatka, czaicie? Pięciolatek, żeby zginąć od pięciolatka.
Nie chcę skończyć tak marnie. Dawaj mi jakieś rzeczy. Dawaj mi to, dawaj mi... Dobra, to, dawaj mi... To. To dawaj mi... To, dawaj mi... To, nie muzzle booster. Heavy barrel, dawaj mi to. Dobra, okej, wszystko. Oni wiedzą, że ja mam już bronię.
Wszystkie M T F-y, które teraz wkroczyły, mają natychmiastowo eksterminować klasę D i S C P. Jeżeli cokolwiek tego nie zrobi,
O, no mówię, ma, mam hunta, mam hunta.
granat pod dupę.
Hunt. Kurde no. Kurde! Ale frajer mi nejda rzucił, ja pierdź. I Hero, idź se po, pograć w Brawl Starsa. Dobra, okej, jesteśmy po cięciu.
Tam, to otworzy się drzwi.
Wystaw broń.
E, ten Logicer to tylko halucynacja. Dobra, skurczybyczki.
Łamiesz.
C.
Obyli mnie skurczybyki.
Otwieraj to.
Dobra, ustawcie się, ustawcie się, bo zaraz wyjedzie w powietrze. Ustawcie się, nie pod celownik każdy. I strzelamy po prostu każdy ruch.
Zaraz wywali, jeżeli nie wyłączą, to zaraz wywali.
F B I, open the door.
Dobra. Okej, dobra już, to dziesięć sekund.
E, mówi funkcjonariusz F B I.
Dobra, przy, przygotować się, przygotować się.
Dobra, dziesięć sekund.
Trzy, dwa, jeden, o!
All S C P subjects have been secured. S C P zero seven nine decontainment sequence commencing.
Ty, on, on ma beret!
Heavy containment zone overcharge in T minus one.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Ła, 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 dobra, dobra.
The removal of organic substances has now begun.
S C P zero four nine S C P zero seven nine successfully terminate Warhead.
Ła, no, ty wywalał nejda, kurczę, zabił mnie. Ajajajajaj.
Z dwóch zabitych.
Nie no, to już wtedy będziemy siedzieć na zewnątrz. Bo jeszcze będzie musiał wyłączyć tego Warheada.
Dobra, chłopie sam.
Nie mam już nic, proszę, poddaję się. Nie mam już ammo, nie mam już
No zabijcie go, bo przedłuża.
ammo. Chyba jestem o wszystko.
Kurde, nie ma... Epsilona.
Jeszcze mam adrenalinę.
No zabijcie go, kurna, idioci!
Sobie wstrzyknę.
To co za ludzie, ja pierdzielę.
Popylam jak parę.
Do... Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, bo debile go po
Debile, zabijcie go! A wiecie, że to jest
E, nie
prostu nie, zabi
teaming?
mam ammo.
nie zabijają. Elo. O, dobra, se umrze zaraz chłop.
No mądrzy! No w końcu mózg uruchomili!
Elo.
W końcu uruchomili!
Kurde.